Witam wszystkich bardzo serdecznie. Z tej strony Diego w nowej serii na naszym kanale, jaką będzie Kangurek Kao z tego roku. Premiera była dosłownie wczoraj i jedyne co ukończyłem to pierwszy poziom, ale bez zbędnego dłuższego przeciągania zaraz sobie poopowiadamy. Nowa gra. W czasie przerywniku będę się starał zamykać, więc
Gdzie one są?
Nigdy ich nie dostaniesz! Przyniosą ci zgubę!
Ty durna dziewucho! One są częścią mnie!
Szybciej, Kao! Już czas!
ogólnie strasznie mi się podoba styl graficzny, w jakim to jest zrobione, projekty postaci i tak dalej. Ale do tego jeszcze dojdę za chwilkę, bo co do samego Kao, też się z premierą obudziłem dosłownie wczoraj, czyli w dniu premiery.
Nie opieraj się.
Nie. Więc w momencie, kiedy już chciałem kupić grę, dzwoniłem nawet do Ultimy się pytać, czy mają od ręki wersję na Xboxa, to niestety już wszystkie były wyprzedane, dosłownie. <laughs> A co do kolekcjonerki, to najwyżej mogę na razie pomarzyć. Ale nie ma tego złego. Dzięki temu...
Odpuść już, odpuść sobie.
Dobra, skończę myśl, zanim zapomnę. Dzięki temu mogłem dorwać wersję na Steamie, też oprócz wersji na Xboxa, którą wam osobiście polecam, wersję Steamową, bo tam jest taki limitowany czasowo pakiet, Launch Edition chyba się to bodajże nazywa. I mamy dosłownie chyba za niecałą złotówkę więcej mamy tego Kangurka Kao i mamy Kangurka Kao 2. Więc druga gra za Zyla to jest naprawdę dobry cebula deal. Wyspa Hopalu.
Chyba Kaja ma kłopoty.
Znowu miałeś zły sen, Kao?
To było coś więcej. To było tak, jakby Kaja próbowała mi coś powiedzieć. Może ona wie, co się stało z tatą. Muszę jej pomóc. Proszę, mamo, nie powstrzymuj mnie.
Nie martw się, nie będę.
Co? Nie będziesz?
Próbowałam powstrzymać twojego ojca i nie udało się. Próbowałam powstrzymać twoją siostrę i uciekła. Upór macie w genach, więc nie popełnię znowu tego samego błędu.
No dobra, a gdzie jest haczyk?
Jak już musisz iść, to przynajmniej się dobrze przygotuj. Poszukaj Walta. Pewnie patroluje okolice dojo.
Ostatnio musi to robić częściej.
Dobra, już lecę. Dzięki, mamo! Jesteś kochana!
Oczywiście, że tak.
Więc wersja stylistycznie ogólnie też przypomina remake'i Spyro i Crasha Bandicoota. To jest oczywiście naprawdę na duży plus, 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 tak. Mały redesign postaci. Znaczy, oczywiście tak. Jeśli oglądacie recenzję Art.eu, do której was bardzo zachęcam, bo w przeciwieństwie do mojego ględzenia oni mają jakiś poziom merytoryczny.
Kaja?
Skacz nad przeszkodami i przepaściami za pomocą A. A, okej.
Czekaj!
Więc na przykład tam było pokazane, że jest retro skin do Kangurka Kao, samego bohatera. Płytka woda nie zabija, ale spowalnia. I tutaj też mamy mrugnięcie okiem do fanów starych odsłon, a konkretnie wydłużająca się szyja Kao w relatywnie płytkiej wodzie. Skacz za pomocą A, a w pobliżu półki by... <laughs> Skacz za pomocą A w pobliżu półki, żeby się jej chwycić. Kofeino, proszę wejść. To nie wygląda jak płytka woda. Plus tutaj chyba i tak za dużo nie znajdziemy, z tego co widzę.
Dokąd mnie prowadzisz?
W ogóle gra jak... O! Instrukcja. Wykonać podwójny skok za pomocą A plus A, aby dotrzeć do miejsc, które są za wysoko lub za daleko, by dotrzeć do nich poprzez normalny skok. To jest jedna z tych gier, która ma naprawdę tonę znajdziek, więc to jest pod tym względem stary, dobry, trójwymiarowy platformer, na który ostatnio właśnie miałem mega ochotę.
Siostra, to naprawdę ty?
To się naprawdę fantastycznie złożyło z premierą Kao. Eksploruj boczne ścieżki, by zdobywać dodatkowe nagrody. No dobra.
Mam nadzieję, że Walt gdzieś tu jest.
Walt Disney. Więc wracam, to się naprawdę fenomenalnie złożyło, bo prywatnie poza kanałem zacząłem sobie ogrywać pierwszego Sly Coopera na PlayStation 2. I mamy pierwszą literkę. Hop. Więc tak, wróciłem do ogrywania tego typu staroci, bo ogólnie jestem fanem staroszkolnych platformerów. Turlaj się B pod przedmiotami, by pokonywać ścieżki, którymi nie można przejść.
Chciałbym pogadać.
Ja też, Kao. Ja też. O, znajdźka. A czy tam można się przyturlać? Nie, to tylko kamera się wbiła w teksturę. Więc ogólnie jak jesteście takimi grzybami jak ja, no to Kangurek Kao to wstępnie dla was to jest pozycja obowiązkowa. Plus nie jest drogi, nie kosztuje jak pełnopłytowa gra. Bo kosztuje chyba 130 czy 140 zł bodajże. Punkty kontrolne pozwalają zapisać postępy na wypadek śmierci. Na przykład w tamtej głębokiej wodzie. W glucie, nie wodzie.
To musi mieć jakiś związek z moim snem.
Oho. Znajdźk. Gosh. Tutaj się chyba dalej nie da wskoczyć. Definitywnie. Kurde, nie wiem, czy te oznaczenia z farby są do czegoś przydatne, czy to po prostu jest element designu. Ale chyba tylko element.
Walt na pewno wiedziałby, co robić.
Jak najbardziej. Życie zawsze dają Kao kolejną szansę. Zbieraj je zatem po całym świecie lub kupuj je w sklepie. Im więcej, tym lepiej. Ogólnie właśnie dlatego mam złe wspomnienia z ogólnie pierwszą częścią, z tego względu, że jak ogrywaliśmy chyba rok temu na Dreamcastie. W ogóle ciekawostka, to jest chyba jeden z niewielu gameplayów z Kangurka Kao na CD Dreamcast. Anyway. To brakujące życie to był taki dul w bupie dla mnie. Się zawsze tak o to martwiłem. To po prostu Saigon.
Czy to są rękawice taty? To było genialne, trenerze! Załatwiłeś ich jak prawdziwy zawodowiec.
Bo nim jestem. Zaraz, coś ty zrobił.
Super, nie? Znalazłem rękawice taty. Ktoś je zakopał.
Ja?
Nie bez powodu.
To ty? Ale dlaczego?
Dzieje się coś złego. Mrok. Dlatego twój tata wyruszył, żeby to pokonać. Ten sam mrok skaził jego rękawice. Wyglądają normalnie? Może. Ich moc się zmieniła. Twój ojciec zauważył.
Ale Kaja chciała, żebym je znalazł. To ona doprowadziła mnie do rękawic.
Co? Wytłumacz.
Śniła mi się, zanim do ciebie przyszedłem. Próbowała mi coś powiedzieć. Kiedy się obudziłem, mama zgodziła się, żebym jej pomógł.
Że co?
No i przyszedłem tutaj, żeby cię poszukać. Duch Kai, czy co to było, zaprowadził mnie do rękawic.
Świat teraz do góry nogami. Muszę zapomnieć wszystko, co myślę, że wiem. Aha, masz rację. Nie można ignorować znaków. Za wiele ich.
Więc pomożesz mi zrobić taką demolkę, jaką ty zrobiłeś? Przygotujesz mnie do wyprawy na ratunek siostrze? Na pewno wspólnie zdołamy ustalić, co się stało z tatą.
Najpierw udowodnij, że jesteś gotowy. Załóż rękawice. Może przyniosą coś dobrego. Chodź, pokaż, co potrafisz.
Let's go! Toż, grab while it's hot. Uderzaj X. Mózgu działaj. Uderzaj X w przyciski na ścianach, by aktywować mechanizmy. Czyli bijemy grzyba. Hop. Uderzaj w niszczalne przedmioty, by zdobywać dukaty. Czyli praktycznie walutę do kupowania przedmiotów w grze. Przynajmniej z tego co wiem. Tak jak mówię, przeszedłem tylko pierwszy poziom, więc dużo o tej grze jeszcze nie wiem, a wyjadaczem serii też niestety nie jestem, to będę musiał też nadrobić. Bo właśnie Kangurka Kao pierwszą część przeszedłem pierwszy raz rok temu, właśnie na Dreamcastie. Dwójkę grałem tylko chwilę. W ogóle jak Kangurek Kao wychodzi, wszyscy się nimi jarali i grali, to ja byłem jednym z tych cieciów, którzy siedzieli i grali coś innego, jak na przykład Indiana Jones and the Infernal Machine bodajże i między innymi chyba Gothica wtedy zacząłem ogrywać. Chyba tak, ale takiego z nocą kruka. Więc tak, niestety Kangurek Kao swojego czasu mnie ominął. What we have here? To trzeba będzie poszukać więcej tych literek, żeby nie było siary na koniec poziomu. Czy to nie mamy pod mostem? Nie. Pieniądze. Wszyscy lubią pieniądze.
Oho. Znajdźk. Zwoje zawierające informacje o miejscach można znaleźć w tajnych skrytkach. No dobra. Czy coś tu jeszcze mamy? Chyba już nie. <laughs> I krab mówiący po włosku. <laughs> Jak macha tymi szczypcami. W ogóle nie wiem, dlaczego mnie Kao minął, bo to był też ten okres, w którym strasznie zazdrościłem konsolowcom gier. Jako że byłem ogólnie biedny i tak dalej, to nie miałem za bardzo... Możesz umrzeć, czy nie możesz umrzeć? Chyba nie. <laughs> Tak, i ten błąd z dźwiękiem tego. Z tym stękaniem. A, okej, myślałem, że to jest krab, a to Kao był. Anyway, to był okres, w którym właśnie bardzo zazdrościłem konsolowcom gier, tylko że nie miałem własnej konsoli. Użyj kombinacji trzech ciosów, by szybko wyprowadzić, no, by szybko powalić wszystkich przeciwników, wrogów. Diego przestał sobie dopowiadać słówka. Bye bye, maszkaro. Wykonuj grzmotnięcie w ziemię A plus B na przyciskach, by aktywować mechanizmy. Ja. Good. A tam jeszcze mamy monetki. Więc ogólnie jak siedziałem jako dzieciak, na przykład u dziadków, bo oni mieli cyfrę plus, i oglądałem... Au, moje uszy. Ja oglądałem sobie Hypera i między innymi też był taki włoski kanał o grach, na którym oczywiście praktycznie nic nie mówili po włosku. Tylko były praktycznie puszczane klipy, trailery i fragmenty z gier. Tak 23 godziny na dobę. Prawie że. No to wiadomo, siedząc i oglądając Hypera jako dzieciak, to myślałem, kurde, ale fajne gry mają konsolowcy. I w sumie byłem jedną z tych osób, która była swojego czasu PC Master Race z tego względu, że zazdrościłem konsolowcom rzeczy. O! <laughs> Tego się nie spodziewałem, że się odbije.
No w sumie tak wiele osób, tylko ja się do tego przyznaję, po tych wszystkich latach. Nie wiecie, jak siedzicie i gracie w te swoje... Raczej w tamtych czasach. Gry z giełdy i te wszystkie piraty na komputerku i twoi koledzy grają na przykład, nie wiem, Sly Coopera czy Ratcheta i Clanka, Jak i Daxter, to sobie myślisz, kurde, ale mają fajne gry. Dlatego też chyba 3 albo 4 lata temu kupiłem swojego playaka w końcu i nie żałuję ani grosza. <laughs> Niektórzy wrogowie mogą upuszczać zwoje zawierające informacje na ich temat. Okej. Moneta. Bo ja chcę więcej literek. Więcej literków. Bonfire lit. Atakuj ogonem A plus Y, by trafić przeciwników znajdujących się wyżej niż Kao. Got it.
Zawsze mnie zadziwia, jak szybko się ruszasz.
A ja nie widziałem. Wow. What was that? <laughs> Kiedy Kao się naje tych dziwnych grzybków, które znalazł w lesie. <laughs> Okej. W sumie nie zwróciłem uwagi, czy mistrz się nagle tutaj przeteleportował, czy... Nie wiem. Jaki achievement za to? Dostań się do mistrza. Dobra, nieważne. Bo i tak jestem na to za wielką lamą. Oho. Dosz. W ogóle te skrzynki tutaj są właśnie ledwo widoczne. Nie wiem, czy widzicie, ale... Jeśli się bardzo, ale to bardzo uważnie, bardzo uważnie przyjrzycie, to skrzynka jest dosłownie przede mną. Dlatego co robimy w wodzie? Turlamy się jak goście z Parkinsonem grający w Dark Soulsa. Czyli roll every time. No, nic. A jeszcze wracając do gier z tamtego okresu, właśnie zaraz przed premierą Kao, chyba nie wiem, 2 tygodnie, zacząłem sobie ogrywać prywatnie Sly Coopera pierwszego. W ogóle zacząłem samą tą serię dosłownie od końca, bo kiedyś dorwałem na... Wow, coś tutaj jest. Dorwałem na ale drogo kiedyś trójeczkę. Czota szafa. <laughs> Dorwałem kiedyś trójeczkę, sobie przeszedłem trójeczkę i stwierdziłem, kurde, to naprawdę była dobra seria, raczej dobra gra. I się bawiłem naprawdę przy tym przednio, więc teraz sobie będę musiał przejść jedynkę, później dwójkę. No i może kiedyś na YouTube to sobie ogramy. Jakiś znajdźk, proszę. Za patelnią? Nie. Patrzcie, jak teraz wgliczuje na amen. <laughs> O nie. Przez chwilę utknąłem faktycznie. No ale nie ma tak jak w starych grach, że jak naciskamy oba bumperki czy tam triggery, to mamy widok z pierwszej osoby. Pieniędzy. Czyli do tej chatki też możemy wejść. O. Dobra, mamy O, tylko teraz pytanie zasadnicze. Gdzie zostawiłem A? To jest największa zagadka tego milenium. Hop. O, on otwarty. W kryształku. Nie, we wiadrze nie ma. A mogę wskoczyć we wiadro? Ej, Junior, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Może gdzieś na dachu będzie literka A. Dobrze myślę, czy niedobrze myślę? Nie, definitywnie myślę źle. Czyli standard. Okej. A ja może? <laughs> No, do tej chatynki się nie dostanę, niestety. Ale warto było spróbować. Dobra, to pod samym mostem już chyba nie ma nic.
Skup się.
Dziunia, słuchaj, no nie jesteś moim szefem. O, beczka. Literka A. Gdziekolwiek. Proszę. Za wodospadem? Nope.
Ale wracając, jak sobie przejdę ze Sly Coopera jedynkę, później może dwójeczkę i odsapnę trochę od tej gry, to sobie przejdziemy może też na kanale. Podepnę playaczka pod HDMI i tak dalej. Naprawdę świetny bajer. Kosztował mnie 30 zł chyba. Konwerter. Użyj turlania B, by uniknąć obrażeń od pułapek lub zadawanych przez wrogów. Sure thing, Pikachu. Ping. Rzucanie. Rzucaj przedmiotami do zbierania, right trigger, by trafić oddalonych wrogów lub przedmioty. I myk, jak w Call of Duty 2 kartoflami do wanny. <laughs> Tak było, nie zmyślam. Kurde, w ogóle też super, że nie trzeba za tymi monetkami później zbierać i ich ręcznie podnosić, bo to było... Znaczy tak by było pewnie w jakimś staroszkolnym, znaczy staroszkolnym, w jakimś platformerze z okresu lat 2000 wczesnych, że monetki by wypadły i trzeba by każdą z nich gonić pojedynczo. Jakby było. Nie zmyślam. A wracając do gier, których zazdrościłem. Oprócz Sly Coopera, co jeszcze było? Jak and Daxter. Tego jeszcze praktycznie nie ma żadnej części kupionej. Ratchet i Clanki. Generalnie tej gry też strasznie zazdrościłem, zaraz obok Sly Coopera. W ogóle udało mi się skompletować na playaczku dwójce wszystkie części Sly'a, przynajmniej na dwójkę i Ratcheta i Clanka. Tylko jeszcze będę musiał, kurde, jak się ta gra nazywała? Tak chyba Legend of Juju, czy jakoś tak? Gdzie się biegało jakimś rdzennym mieszkańcem Ameryki Południowej po dżungli. To był też jeden z tych platformerów, które zawsze chciałem ograć, ale jakoś mnie to minęło. Teraz będę musiał to kupić z czasem. Ale jeszcze był Das chyba Tasmanian Tiger? Bodajże? Czyli tą grę też mam jedynkę i dwójkę też dorwałem dosłownie za grosze na Allegro. Też będę musiał to w końcu ograć, bo to było jedna z tych zarąbistych, kolorowych gierek właśnie z tego okresu. Moje ględzenie moim ględzeniem, tylko teraz pytanie jest zasadnicze. Gdzie wtrybiłem? A! Więc czyli będzie siara na koniec odcinka, bo Diego ciul wszystkiego nie zebrał. No już chyba nie zbierze.
O.
Hmm?
No.
O. <laughs> Dzięki, pan trener. O. Dobrze się spisałeś. Wracajmy do wioski. Twoja mama może się niepokoić. Daj mi A. Dajcie mi A. No to może wyskoczyć teraz na tym materac. Nie, na materacę nie. Zatem też nie ma nic. Goddammit. Dobra, czyli tutaj odpada. Wyspa Hopallu. Jeszcze nie. O, budka teleportacyjna. Nie, materace też nic nie robią. Kurde, czy nie będzie kiedyś powrót do tej planszy? Na to wychodzi, bo zgałganiłem. O, wiatr ze słabszym prawem ciążenia. <laughs> <laughs> Wszyscy inni, wow, ale fajna gra, Diego. <laughs> Wiadro robi wzium. <laughs> Whee! <laughs> Okej, wejdź. Mission accomplished. Zero tych linksów, tych run, ale tutaj chyba żadnych nie było. 1 na 1, 3 na 3. Tylko brakuje tego chędożonego A.
Więc z nimi na rękach jestem gotowy, tak? Mogę nimi walić we wszystko?
Za wcześnie. Nie znasz jeszcze ich mocy, nie wiesz, jak mogą na ciebie wpływać.
Ale to jedyne, co mi zostało po tacie. Bardzo chcę je nosić.
Serio? Bierzesz mnie na litość?
Ech, tak.
Może trochę.
Mały potwór. Wytrzyj te udawane łzy. Wypróbuj rękawice na prawdziwym przeciwniku.
Super! Jesteś gotowy, trenerze?
Mówię o terrorze.
Dobra, terror? Jasne, nie ma problemu. Uważaj, mroczny lesie, nadchodzę!
To rozumiem.
Na wyspie pojawiły się jakieś dziwne kryształy. Niech to będą runy. Tak, to dobra nazwa. Sądzę, że runy mają związek z kryształowymi bramami, które pojawiły się wcześniej. Nie mogę ich zbierać. Ty spróbuj. Rękawice mogą pomóc. Może uda ci się dzięki nim otworzyć kryształowe bramy. Nie. Dobra, ale to już będzie na przyszły odcinek. Więc tak prawdopodobnie myślałem, że jeden odcinek to będzie jedna plansza, tak plus minus 20 minut do 30. Więc tak idealnie na styk, więc naprawdę dzięki wielkie wszystkim i cóż, do następnego odcinka. Pa, pa!